Cześć Polacy, rodacy, witam Was z mojej pracy. Dzisiaj jedziemy pierwszy raz do Georgii. Kubuś mnie nagrywa, ja jadę sobie, za mną jedzie moja żona, zaraz będzie mnie wyprzedzała moja Nancyta kobita. Jak będzie na załączonym obrazku, proszę bardzo, z mojej lewej, pum, poszła. Widzicie? Poszła po prostu jak strzała Robin Hooda. Świruję, mnie nie znacie, jestem też tiktokerem, Remi80pl. Jak ktoś chce mnie znaleźć, tutaj dodam też, jak mnie znaleźć na TikToku. No tak zacząłem na TikToku w tamtym roku, rok minął i doszedłem do takiego miejsca, że potrzebowałem operatora właśnie, którego teraz mam. Przyjechał z Polski Kubuś, już jest ze mną, jeździ drugi tydzień. A druga sprawa jest taka, że to, co potrafiłem zrobić na TikToku, więcej nic nie umiem zrobić. Dlatego postanowiłem, że Kubuś przyjedzie. No i Kubuś mnie namówił na Instagrama, dziękuję Kubuś. Namówił mnie na YouTube. Dodaliśmy na YouTube pierwszy filmik, tak? Wczoraj go zrobiliśmy, dzisiaj dodaliśmy, tak? Troszeczkę się gubię, sorry, nie mam nic w czubie i się gubię. Także jest filmik. Mamy drona, ale tak wyszło, że zapomnieliśmy go wziąć z domu. <laughs> Mamy GoPro, które też zostało razem w dronie, ale nic, nic. Następnym razem, w następnym tygodniu będziemy robić i plan jest taki, żeby filmiki nagrywać codziennie, co tam się dzieje i składać to w jedną całość, bo na YouTubie nie ma limitu czasu, będziemy tam, nie wiem, wyjdzie 15 minut. Myślę, że na początek 15 minut będziemy dodawać, także to z ciężarówki, jak się rozładujemy, Kubuś nagrywa super filmiki, jak tam cofam do daku, wszystko ja, jak to mówię, PZU, piźnięte, zawsze uśmiechnięty, to tam zawsze coś robię, nakręcamy się obydwaj, no i będzie super. Nesita będzie moja egzotyczna kobieta Karaibów. Nie ma mnie tam w Polsce 17 lat, więc nawet się dowiedziałem od Kubusia, bo on też jest truck driverem, półtora roku jeździ. Ma zamiar tutaj przyjechać na sponsoring. Właśnie będę o tym opowiadał. Co wiem o sponsoringu? Znam firmę Arthur Express, tam może Kubuś zacznie. I ten sponsoring, także będę opowiadał to, co widzę, to, co jak się robi. Na przykład dodałem filmik na YouTube, przepraszam, na TikToka, jak się slajduje trailer. Kubuś tego nie wie, nawet moja żona, która 4 lat jeździła po Ameryce, nie umiała tego, ja ją uczyłem. Także no taki filmik nawet wyszedł jak poradnik jakiś po prostu na CDL, czyli na Commercial Driver's License w Ameryce. Także no coś tam, coś nie coś potrafimy, my się nie chwalimy, po prostu mamy talent, a Kubuś?
Tak jest.
Mamy talent, no i a czym tak jest, czy tylko tak tam się wydaje, ocenicie sami. Nie będę mówił, że wpadajcie na YouTube, tylko przychodźcie, lajkujcie, obserwujcie i piszcie, co byście chcieli zobaczyć, bo tutaj, że tak powiem, jest takie w mojej głowie powiedzenie a propos filmików, sky is the limit, czyli nie ma limitu tak naprawdę. Co będziecie chcieli, to wiadomo, nie pokażę nic wam tam za prywatnie na razie, ale tak wszystko naokoło, od szczegółu do ogółu. Także będzie fajnie, będzie miło, zabawnie oczywiście, bo ja nie lubię przynudzać, ja nie lubię maruderów, narzekaczy, I tyle, a pomysłów jest wiele, tylko mówię, no bardziej techniczny problem, którego jak Kubuś pojedzie do Polski, no to się będę musiał nauczyć te filmiki składać, to, tego, no kurde, będzie ciężko, ale dam radę, jak po prostu się wkręcę w to. No, także dziękuję bardzo za uwagę, to ja tutaj sobie jeszcze zrobię taki znaczek, mam tutaj taki, żeby było logo, także jak będę tak trzymał mikrofon, bo tu jest jakieś tam logo markowe, to nie będę pokazywał, o, zasłonię, ale będzie moje jakieś tam YouTube'a, także będzie fajnie, a mikrofon profesjonalny, kurde, $70 za niego dałem, tak powiem wam w tajemnicy. Ale działa. O, Artur Express akurat stoi na highwayu, Kubuś, zobacz, patrz, popsuło się coś. No, ale zaraz mu porzucę od wielkiego troka, bo Artur Express mo z wypożyczalni. A że tak mówię mo albo będę, to taką mam żartobliwą gwarę i to nie jest tak, że jestem tam z tego, nie jestem Hanysem, na wsi się nie wychowywałem, ale my tam w małym miasteczku takim tak se godomy, tak ty, Józek, tego. Także no mogę to wyłączyć, ale no lubię tak mówić, bo się czuję tak naturalnie, no. Także tyle z mojej strony. Coś jeszcze tam wsadzimy, zmontujemy ten filmik, żeby nie było tylko moje gadanie, bo ja gadanie mogę zanudzić. Dziękuję, do widzenia, pozdrawiam bardzo serdecznie. Ładujemy papier, pan. Ale nie toaletowy, bo byśmy coś ukradli do Polski, by się
W rolkach?
Nie, to będzie, nie wiem co to, nie wiem nawet jak. Ale patrz, jaka ładna mapka.
Dobra, zobaczymy. Patrz, jaka ładna flaga.
Może wsiąść, nie wiem, wziąć, kurde. Jakim panie w Alabamie, kurde, Sweet Home Alabama, tego i tamtego, kurde, teraz mi nie zagaduj, tu jest ten fisz Rosji, chcę, żeby po prostu wie.
Dobra. All drivers must slide tandems to rear. Czyli wszyscy kierowcy muszą przesunąć oś do końca. Tak jest, tandem.
Mówiłem ci, widzisz, jak cię nauczył, to już teraz że zrozumiał? Ja?
Dobra. Czyli po prostu nie załadują, jak nie przesuniesz osi.
Tak, panie kamerzysto, operatorzy, montażysto, ale mówiłem ci o tym, że ten wózek się nazywa tandem, nie? Czyli te dwie osie razem tandem.
No tandem, no.
This very, very good brush. Look.
Wow.
Good. I know, 22 years in the business. Look, you have to put this one to this, right, like this, and like Kawasaki Ninja. Po prostu jesteśmy w miejscu, zaraz Kubuś pokaże gdzie, gdzieś w Alabamie. Na granicy Alabamy i Tennessee. Także jak to Sweet Home Alabama i wszystko na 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 na. Ładują nas papierem, trailer trzeba było zamieść, komuś nie pomaga po prostu, bo raz, że nie może, dwa, to się kurde nie garnie do roboty. Gorąco tak, że jajka się rozpuściły, ale 22 years in the business dajemy radę i co? No chłodzimy się, szyba się zablokowała, Remuś naprawił, wszystko umie naprawić, kurde ja, kurde żadnej pracy się nie boję, tak jak już mówiłem. I wszystko dobrze, ja się niczego nie boję, mam w tyłku naboje, jeszcze mam 3 godziny, Kubuś pokaż może na logbooku, jak się da, tylko nie pokazuj, bo jest skarpetek, bałaganu i tak dalej. O, odbiłem się w lusterku, ach, kurde, już tutaj myślałem, że już miałem dzwonić na emergency, że jakiś tutaj przystojniak jest w ciężarówce, a to tylko ja, kurde. Kurde, no ale o, patrz, jaki tam przystojniak, Kubuś, zobacz, jaki gość z katalogu, zatrzymaj i pokaż, kurde, zobacz, zobacz, truckerzy są też elegancki, ale to nie Amerykanie, o, widzisz, poszedł w lusterko, by wlazł. No to kurde, tyle takich rzeczy tylko w USA po prostu. <laughs> Także żegnam się z wami, a wy zadawajcie pytania, co tam chcecie, jak tam chcecie. My robimy, co możemy, nagrywamy, później będę sam nagrywał. Na razie, że 3 tygodnie jest Kubuś i to jest najlepszy operator na świecie, po prostu jakiego sobie 2,5? Jakiego sobie mogłem wymarzyć. 2,5 Jakubku, nie zostawię mnie, będę tęsknił, kurde, jestem bez siebie nie poradzę. Musisz się nauczyć tych programików, tego wszystkiego, bo widziałeś jakieś zdjęcie, dodałem na Instagram. O właśnie, bo Instagrama, kurde, normalnie taki tam tatuaż widać elegancko, no ja jestem gwiazda, z tobą jest jazda. Dobra, nie świruję, bo kończę, bo jak mi Kubuś daje mikrofon, to nie wiem kiedy skończyć, to cały ja. Pozdrawiam was.
Hello!
Cześć.
Dzień dobry. What is doggy name?
This is Loki.
Loki? No, Loki.
Loki. Bucci.
Bucci.
Yes.
You drive with dogs in the truck. In America, this is normal. In Europe, no.
No?
No.
Why?
Too small truck.
Little doggy? Okay, that's good.
Yeah.
But big dog? No. Do widzenia.
Do widzenia. Od czego dzisiaj rozpoczęliśmy dzień?
Kubuś, no od czego rozpoczęliśmy? Wstaliśmy rano, nie było showera, bo był po prostu 50 minut czekania, pojechaliśmy na inny truck stop, tutaj gdzie zawsze paliwo bierzemy, mamy za darmo showery. I pani, było bardzo miło z pani strony, dała nam trzy osobne showery. Ty wziąłeś dla siebie, ja wziąłem dla siebie. Nancyta, która tam leży, odpoczywa jak foka po prostu i dogaduje mi, mnie zgasiła. Jak powiedziałem, co another day, another dollar w Ameryce. I ja jestem zabawny i tak dalej, znowu się śmieję i po prostu będę ją zostawiał u niej w ciężarówce, bo mnie dekoncentruje, ale dalej ją kocham. Ale to wiecie, to jest coś takiego, że łatwo się mówi i tutaj mam taką anegdotkę. Mówicie, że Kubuś sztywny i coś takiego. Nagrajcie coś, odpalcie kamerę, zobaczycie, jak to jest, bo ja to jestem zwierzę sceniczne, ale Kubuś poza kamerą jest zupełnie inny, on się nie umie przełamać, on ma dopiero 22 lata. Ja bym chciał być taki jak on, jak ma 22 lata ludzie. No, także proszę mi tutaj Kubusia nie gadać, bo będę gryzł ten tylce, przegryzał i tak dalej, a my jedziemy dalej, Kubuś zjadł rosół, ja zrobiłem rosół, Nancy tam swoje jakieś tam artykuły, jedziemy dalej, wy się trzymajcie, nie puszczajcie i oglądajcie YouTube i Instagram. Kubuś chce coś powiedzieć?
Jak to jest z prysznicami? Czy jest ich dużo? Ile kosztują? Czy są ogólnodostępne?
Na każdym truck stopie są prysznice, czyli showery. Na jednych nawet może być 15, na drugim może być tak jak tutaj 3 i jak bierze się 50 galonów paliwa, jest za darmo, na niektórych 75. Ale problem polega na tym, że jak się nie weźmie z aplikacji, czyli z telefonu, bo każdy czasem ma aplikację przeważnie taki duży, no trzeba iść, wziąć tak manualnie, no i się idzie i 50 minut czekania. No to nie będziemy czekać na prysznic 50 minut, pojechaliśmy na inny, ale ogólnie od Kubusia się dowiedziałem, że ja myślałem, że jak się w Polsce wszystko rozbudowuje, drogi, firmy ciężarowe, transportowe, to jest dużo truck stopów. A Kubuś mówi, że taki jak tutaj jest taki przeciętny, no od 1 do 10 poziom 3, to tam jest takich 3 w Polsce. No to jestem w szoku, bo myślałem, że jest ich dużo, że na każdym jest prysznic i tak dalej. I to jest kolejny powód, dlatego do Polski się już pracować nie nadaje. Przykro mi bardzo. Kocham Polskę, ale już nie. Do widzenia, żegnam się bardzo serdecznie. A tak wygląda większość dnia. Ja sobie jadę, jak nie ma Jakubka. Ale Sita jedzie przede mną. Jakubek zaraz pokaże i tyle. Także wyprzedzamy się nawzajem czasami, bo jak jadę za nią, to mi się wydaje, że to jest normalnie. Zapominam, że ona jest przede mną i chcę ją wyprzedzić. A teraz z nią gadam na telefonie i tak to wygląda. Także Kubuś może teraz nagrać Nancyta. O, tam jedzie. O. Widzicie? Nancyta. Nancyta, turn on four-way flashers, please. Widzicie? Włączyła awaryjne, bo jestem na telefonie. Thank you. No i zaraz ją pokażemy, żeby nie było, że tutaj coś zmyślam.
Cała droga autostradą.
Cały czas autostradą, dokładnie. Także zobaczcie, jest i Nancyta. Tak to wygląda, no. Wyprzedzę ją, a zaraz ona mnie wyprzedzi. O i proszę bardzo. Pomachaj, Nancyta, jesteś na kamerze, pomachaj, pomachaj, no, dawaj, bongo i do przodu, no widzicie? Bye. Witam was bardzo serdecznie ze słonecznej Ameryki. Pójdziemy wam coś pokażę takiego fajnego, bo wszyscy wiedzą, że są miejsca parkingowe dla osobówek, ale nie wszyscy wiedzą coś innego. Chodź, pokażę.
Patrzcie, mam operatora, tam jest miejsce parkingowe dla osobówek, dla inwalidów, co nie? Ale jak się zaraz odwrócimy do tyłu, to jest miejsce parkingowe dla ciężarówek, proszę bardzo. I tam pójdziemy, pokażemy na załączonym obrazku, jest. I Kubuś jak zobaczył, to się zapytał, co to? O Boże, o Boże, co to? A ja mówię, że tutaj inwalidzi jeżdżą ciężarówkami. I takie rzeczy tylko w USA. Widzicie? Chodźcie, pokażemy. Kubuś, nagrywa się? No, miałem nie mówić.
Kameruję.
Miałem nie... To się kameruje? Ona kamerowywuje się to? <laughs> No.
Linie są na przykład szersze.
Nie, są takie same, tylko że nie możesz stanąć, bo na przykład jakby ktoś zadzwonił na policję, ten co nie ma, bo musisz mieć taki stykierek w środku, taki, że jesteś inwalidą. Na truck stopie też są, bliżej są te miejsca od budynku. Czyli nie są gdzieś tam z tyłu, tylko... O, są żółte, no widzisz. Ja tego nie zauważyłem nawet. Także dziękuję bardzo. Takie rzeczy tylko w USA. Widzicie, to jest moja szalona żona. Ja nie jestem tylko ja szalony, bo ona by nie wytrzymała ze mną, jakby była taka normalna normalnie, bo to trzeba być normalnie, nienormalnie, jeśli ktoś wie, o co chodzi, bo normalność to pojęcie względne. Zobaczcie, się przyszła do mnie, robię jej jedzenie. Kubu dzisiaj zrobił się sam. Nancytka, you are under recording.
Dzień dobry.
Dzień dobry. What you can say in Poland still? Say something.
Do widzenia.
Do widzenia, dzień dobry and what?
No bad words.
No bad words. No, Polacy lubią bad words.
What?
Polish people like bad words.
Nie understand.
What about I love you, mucho, my love?
Kocham się, kochanie moje bardzo.
A teraz się przewrócę zaraz ze szczęścia. Kubuś, widziałeś? To było mocne. To nie było ustawione, także kurde, dobra, to kończę, bo mi się wzruszyłem się.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hell.
Dobra, pokażemy szybciutko, jak się jeździ trzynastką, ale siadłem od razu z manuala, to widzicie, jest troszkę, trzeba w głowie przestawić, ale jedziemy z tym koksem, także zaczynamy od jedyneczki i tyle byśmy dotykali sprzęgła, prawda? Jedyneczka, bach, następny bieg, bach, już mamy trójeczkę, tak naprawdę jedziemy sobie elegancko. Jesteśmy na dolnej skrzyni, prawda? No jak chcemy następny bieg, to proszę bardzo. Jest następny. Następny. Teraz jak górna. Bam, jesteśmy na górnej skrzyni na pierwszym biegu, znaczy się na pierwszym na górnym. No i stajemy na przykład. Będziemy jechać w lewo. Pach, pach, jesteśmy na dole. No to jeszcze nie użyliśmy połówki, prawda? I teraz jedyneczka dostajemy. Pach, bez sprzęgła, cały czas.
Proszę bardzo. Jak półeczka. Jak półeczka z masełkiem. I następny bieg połóweczka. Teraz na dół, tyk. Następny troszkę zgrzytało, ale no wyszedłem z formy po prostu połóweczka. Pam. Jest. I teraz następny bieg, pam. Pam. Połóweczka, pam. I stajemy. To jest stop. Na luz wyrzucamy, proszę bardzo. No i zaczynamy od nowa. Pam. Dolna skrzynia. Stop, w prawo, w lewo. No i tak jak go puszczę, z rurki troszeczkę leci. Nie dotykam sprzęgła. Bam, jest i wyleci. Bam. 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 Górna. A, tutaj już. Połóweczka, bam. Następna. Połóweczka. No i na luz. Także to wszystko jest w głowie. Kubuś się śmieje po prostu, jak jestem profesjonalny. <laughs> Znajdujemy się na tym truck stopie, którym tankujemy zawsze, jak jedziemy. A i co? Pokażę wam coś, co Kubuś zauważył, mój operator kamery, który to stoi za kamerą. Bo ja zamykał drzwi, poprosiłem go. Pokażę wam, o co chodzi, że wziął te drzwi do ręki, nie? I się pyta tak. A czemu takie lekkie, nie? I czemu takie cienkie? Tutaj w środku jest płyta wiórowa, czyli u nas się mówi drywall, nie drywall, plywood. I tutaj po dwóch stronach jest blacha i tyle. A żeby wam pokazać jeszcze coś lepszego, Kubuś, chodź bliżej. Są zawiasy aluminiowe. Jak gdzieś się dobije, to wszystkie strzelają i drzwi spadają. Ale to dobrze, jakby były metalowe, to by się wygięły, by drzwi nie zamknął. Także takie drzwi amerykańskie, eleganckie, wszystko tutaj, takie rzeczy tylko w USA. Nowy trailer to ładnie wygląda. Lepiej na pewno ode mnie. No i co jeszcze wam pokażemy? W związku z tym, że tutaj jesteśmy.
Patrzcie tutaj, jaka ładna szopa, czyli taka serwis opon, który się dzwoni, tam jest numer, widzicie na drzwiach i chłop przyjeżdża i wam naprawia. Ale chodźcie bliżej, pokażemy. Tego jeszcze nikt nie ma, zobaczcie, są węże, wszystko jest. Jakaś stara maszyna do opon. Tutaj opony oczywiście, no wszystko jest. Takie rzeczy tylko w USA. Jest elegancko, prąd jest, światło jest, gość przyjeżdża, wkłada wtyczkę w gniazdko, pełny serwis, opona zmieniona. Można? Można. A tutaj za mną, jak widać na załączonym obrazku, nasze dwa piękne niebieskie troki. Biały orzeł w sercu, orzeł biały w godle. Pani Nancyta jest tam. To jest ten truck stop. I dzisiaj sobota, ostatni już taki filmik, znaczy to ostatnie nagrywanie do sobotniego filmiku. Dziku tyku. Dziękuję bardzo. Panie operatorze, kat, kat. Jedziemy do domu.